Jego droga do literatury była dosyć kręta, bo prowadziła przez osiedlową siłownię i pracę w banku, ale dzisiaj jest jednym z najlepszych i najbardziej poczytnych polskich pisarzy. osiemnastego września ukazuje się jego najnowsza książka, czyli Horyzont, jedna z najbardziej oczekiwanych premier tej jesieni. Dzisiaj zapraszam Was na spotkanie z Jakubem Małeckim i jego twórczością. W twojej książce jest taka bardzo fajna scena, która mi się ogromnie podoba, scena symboliczna. Maniek kilkuletni musi wybrać, do której podwórkowej bandy chce należeć, bandę wesołków czy bandę twardzieli. Oczywiście wybiera bandę twardzieli, chociaż później się okazuje, że nikt z tej grupy takim twardzielem do końca nie był. Ale czy każdy facet na pewnym etapie życia musi się skonfrontować właśnie z takim stereotypowym obrazem twardziela?
No nie wiem, czy każdy, bo współcześnie to pewnie dzieciaki nawet na podwórko nie wychodzą, żeby, żeby mieć w ogóle taką y, możliwość wyboru. Y, I, i tak naprawdę ich życie jest takie dosyć, dosyć sztuczne w, w, w tym obszarze. Y, no ale y, ja pamiętam, że na przykład jak ja byłem mały, czy jak już nie wiem, nawet chodziłem do, do szkoły czy do liceum, to bardzo niewiele brakowało, żeby moje życie się potoczyło w zupełnie innym kierunku. Nie? I, i pamiętam, że jak ja właśnie siedziałem, należałem do takiego środowiska, do jakiego ten Maniek mój należał, y, takich właśnie no, twardzieli i tak dalej, y, osiedlowych, y, to y, wielu z tych moich przyjaciół czy kolegów dalej y, taki żywot y, wiedzie i, i są wielkimi, napakowanymi, wytatuowanymi chłopakami, którzy się zajmują tam różnymi rzeczami, mniej lub bardziej legalnymi, y, raczej mniej. Y, I I wydaje mi się, że to nie, to nie jest tak, że ja od początku byłem jakoś inaczej skonstruowany, że nie wiem, pójdę na studia, będę robił coś innego, bo pewnie niewiele brakowało, żebym ja też został gdzieś tam na tej ławce, że to gdzieś jakiś czasami detal, jakaś jedna sytuacja, jakiś drobiazg powoduje, że, że, że taką ścieżką pójdziesz, a nie inną. I w przypadku tego mojego Mańka to by było tak samo, czyli gdyby ten bohater na tym boisku przystał jednak do tych wesołków, bo akurat by tak mu się chciało, to może by w ogóle nie interesował się później takimi jakimiś męskimi sportami, męskimi zawodami, może by został, nie wiem, księgowym, czy, czy w ogóle jego życie by się potoczyło zupełnie inaczej. To akurat ta scena mi się jakby też podobała i o tyle była dla mnie ważna, że, że ona pokazuje właśnie tą przypadkowość tego życia, że czasami jest jakiś taki drobiazg, który sprawi, że już nasze życie potoczy się w tym kierunku, a nie w tym innym.
Maniek dostaje zlecenie na napisanie swoich wspomnień z Afganistanu, no i praca mu idzie tak sobie.
Mhm. Mhm.
Ja nie będę zdradzać, jak to się zakończy, bo myślę, że to jest ważne dla fabuły, no ale czy ty uważasz, że e, czasami o rzeczywistości można e, bardziej dogłębnie powiedzieć poprzez fikcję, niż poprzez taką suchą relację?
Mhm. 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 No tak, no ja właśnie fa fajnie, fajnie, że, że, że o tym mówisz, bo ja naprawdę mi zależało, żeby coś takiego w tej książce e, zawrzeć. To znaczy Ja tak samo jak ten Maniek, który nie jest w stanie napisać nic o tej prawdziwej misji i o sobie, bo to jest dla niego zbyt bolesne, on się wstydzi, bo się boi, to jest dla niego zbyt trudne. Ale kiedy wymyśla sobie fikcyjną jakąś krainę i fikcyjnych bohaterów, którzy przeżywają dokładnie to samo, co on przeżył, ale pod taką, takim płaszczykiem jakiejś innej opowieści, bo to jest taka właściwie baśń czy, czy bajka, to wtedy dopiero jest w stanie szczerze o tych swoich doświadczeniach opowiedzieć. To jest tak samo jak przynajmniej ja mam podczas pisania, że gdybym ja miał napisać, nie wiem, książkę o sobie, to bym się bał i przede wszystkim wstydził o wielu rzeczach mówić, a kiedy się ukrywam za tym bohaterem, to jestem dużo bardziej szczery w stosunku do czytelnika i dużo bardziej tak z serca o tym wszystkim opowiadam, bo wiem, że w razie czego to jestem taki trochę schowany, zanim mogę zawsze powiedzieć, że no przecież to nie ja, tylko ten mój bohater czy bohaterka.
Tutaj trochę grasz czytelnikiem, to znaczy zachęcasz do, go do śledzenia takich tropów i szukania ciebie w tej książce, bo jeden z bohaterów, a właściwie bohater książki, którą pisze Maniek, nazywa się tak jak ty, czyli Jakub Małecki.
Tak, tak. Bo wiesz co, ja w ogóle sobie ostatnio uświadomiłem, że najciekawszym takim obszarem w ogóle w literaturze yy, jest jakaś taka, yy, taka cienka kraina pomiędzy yy, literaturą faktu, jak to się nazywa, a literaturą yy, beletrystyką. Yy, bo, yy, bo tam jest coś takiego fascynującego, w, yy, że teoretycznie ja piszę powieść, ale ja sam się tam pojawiam, yy, ten mój bohater wymyśla mnie i yy, trochę trudno mi jest to wyjaśnić tak w paru słowach, bo sam nie do końca to rozumiem, ale wydaje mi się, że tam jest najfajniej i najciekawiej się zapuszczać, bo tam jeszcze niewielu było w tej, w tej takiej wąskiej szczelinie pomiędzy tą prawdą a tą, a tą fikcją, że mm, ja sam w ogóle jako czytelnik szukam takich książek, które tą barierę gdzieś tam przełamują, że, że ty właściwie nie wiesz, nie wiesz, co ty czytasz. Czy ty czytasz yy, powieść autobiograficzną, czy ty czytasz jakąś fikcję, czy to jest pamiętnik, czy to jest dziennik. Ciekawi mnie i, i podoba mi się zawsze takie wychodzenie poza jakiś tam schemat i próbowanie y, y, czegoś nowego.
trzynaście książek, wiele opowiadań opublikowanych w różnych antologiach. Nieźle jak na pisarza, który debiutował w dwa tysiące ósmym roku. Dzisiaj wybrałam dla Was pięć, moim zdaniem, najlepszych książek Jakuba Małeckiego, które znajdziecie również w Legimi. I zacznijmy od Dygotu. To siódma powieść w dorobku pisarza, ale po jej wydaniu nazwisko Jakuba Małeckiego znali już wszyscy miłośnicy dobrej prozy w Polsce. Dzieje dwóch rodzin, Łabędowiczów i Geldów, ukazane na przestrzeni kilkudziesięciu lat. Opowieść o najzwyklejszym życiu i o losie, z którego wyrokami bardzo trudno czasami się pogodzić.
Nominowane do Nagrody Literackiej Nike Ślady to moja ulubiona książka Jakuba Małeckiego. Jedna z jej bohaterek mówi, że życie przypomina bardziej zbiór opowiadań niż spójną narrację, jedną powieść. I taka właśnie jest ta książka. Wielu bohaterów, wiele historii, układających się jednak w pewną całość, którą łączy temat końca i śmierci. Rdza to opowieść o babci i wnuku, o Tośce i Szymonie, którzy muszą nauczyć się żyć razem, ale nie jest to łatwe, ponieważ oboje są przepełnieni cierpieniem, bólem i rozpaczą. Powraca w tej książce tak charakterystyczny dla Jakuba Małeckiego motyw okrutnego, ślepego losu, który wprowadza chaos w ludzkie życiorysy. Jedyne więc, co możemy zrobić, to skupić się na tu i teraz, bo tylko na to mamy jakikolwiek wpływ. Akcja poprzednich książek Jakuba Małeckiego rozgrywa się na prowincji albo polskiej wsi, a w przypadku tej książki przenosimy się do Warszawy. I poznajemy tutaj dwoje młodych, samotnych, zagubionych ludzi oraz mężczyznę, który w plecaku nosi kolorowe balony. Jeżeli chcecie się dowiedzieć czegoś więcej na temat tej książki i posłuchać, co do powiedzenia ma o niej sam autor, to odsyłam Was do trzydziestego drugiego odcinka magazynu Prolog, w którym omawiamy szerzej ten tytuł. I na koniec zostawiłam sobie najnowszą książkę pisarza, czyli Horyzont. Mamy tutaj dwie ciekawe opowieści. Pierwszy wątek dotyczy weterana polskiej misji w Afganistanie, który cierpi na zespół stresu pourazowego i otrzymał od pewnego wydawnictwa zlecenie na, na spisanie swoich wspomnień z Afganu. Drugi natomiast wątek opowiada o młodej dziewczynie, Zuzie, która zaczyna udawać swoją matkę po to, żeby poznać rodzinną tajemnicę. Horyzont to jest piękna opowieść o przyjaźni, o traumie, ale też o tym, że czasami, żeby wyznać prawdę, trzeba opowiedzieć baśń. A jaka jest wasza ulubiona powieść Jakuba Małeckiego? Czy lubicie jego twórczość? Czekam na wasze komentarze, a na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia.